Na wsi też wielu się trudzi. A kto mieszka w lesie? Wiewiórka, sowa, każdy to powie, kto ma choć trochę oleju w głowie. Ale też daleko w lesie, tam gdzie echo wiatr poniesie, leśne głupki żyją sobie, nie mając stresów na głowie. W zeszły czwartek na polance leśne głupki się spotkały. Przywitały się uprzejmie i tak sobie rozmawiały. Proszę pana, proszę pana, niech mi pan łaskawie powie, co za dziwo i paskudztwo nosi pan na swojej głowie. Ja? Paskudztwo? Proszę pana, to pan nosi dziwne buty. Czemu w takie coś strasznego pan szanowny jest obuty? Co pan chce od moich butów? Są prześliczne i wygodne, a poza tym, drogie panie, są ostatnio bardzo modne. <laughs> Co innego ten kapelusz. Mój kapelusz? Przyjacielu, kto na modzie zna się dobrze, chodzi tylko w tym modelu. Nagle trzeci głupek się pojawił. Zdjął kapelusz, podał rękę, no i grzecznie się przedstawił. Głupek modniś jestem. Koledzy, co wy na to? Myślę, że ten strój będzie hitem na zbliżające się lato. Leśne głupki podumały i przyznały w końcu oba. Każdy chodzi w tym, co lubi i co komu się podoba. Do głupka głupki wpadły w odwiedziny. Głupek bowiem miał niebawem imieniny. Co chcesz dostać? Może kołdrę lub poduszkę? Może kwiatki lub serduszko albo muszkę? Nie, dziękuję. Może zegar lub buciki? Nie. A może łazienkowe dywaniki? Albo wielki skarb piratów z Trinidadu? Krokodyla, piegrzę, dzierzbę lub kakadu? Może hydrant lub długaśny wąż strażacki? Może pomnik jak Mickiewicz lub Słowacki? Nie, dziękuję. Nic z tych rzeczy mi nie trzeba. Może tylko o maleńkiej gwiazdce z nieba.
Stały w trawie, przyglądając się ciekawie, jak przy smukłej, dumnej sośnie coś dziwnego sobie rośnie. Co tu wsiałeś? Koper wsiałem. Podlewałeś? Podlewałem. Ponoć tego wprost nie umiem. I ja tego nie rozumiem. Ile na to siły trzeba, by wyrosnąć tak do nieba. Ile pracy, ile mocy, by wystrzelić niczym z procy. Ale to jest coś ładniutkie. Tak, i takie okrąglutkie. Zasługuje na komplement. To prawdziwy ewenement. Długo stały głupki w trawie, przyglądając się ciekawie, jak przy dumnej, szczupłej sośnie ewenement sobie rośnie. Ła! Ła! Na wakacje miały jechać na Słowację. Lecz że leży w ich zwyczaju bez map kręcić się po kraju, skutkiem błędu i pomyłki zajechały do Kobyłki. Patrzcie, jakie stare mury, a w tych murach stare dziury, jakieś gruzy, rumowiska. Ojej, to wykopaliska. Co to? Spójrzcie, ola Boga, tu wystaje jakaś noga. To jest posąg, ja to czuję. Nie wal tak, bo go zepsujesz. Za łopaty i kopiemy, aż biedaka wykopiemy. Kopią głupki coraz prędzej, o, już widać tors i ręce. Gdy ujrzały twarz z kamienia, aż usiadły ze zdumienia. Toż to głupek protoplasta, z niego głupków ród wyrasta. I ryknęły co sił w płuckach, że aż echo szło do Pucka. To po tobie, prapradziadku, tęgie głowy mamy w spadku i po tobie, drogi przodku, mężne serca mamy w środku. Zaśpiewały dźwięcznym chórem za głupkami panny sznurem i pobiegły zwiedzać miasto z odkopanym protoplastą. Ratuj głupka nam, doktorze, bo z tym głupkiem coraz gorzej. Jak świat długi i szeroki, wszędzie tylko widzi smoki. Rzeczywiście je pan widzi? No Niechże się pan nie wstydzi. Doktor badał głupka, badał, wreszcie zbadał i powiadał. Wykluczyłem tręcz, skoliozę, szemrzesznicę, antybiozę, pokusz, prypeć, katar, baraz i wirusy wszelkich zaraz oraz bolkę i bolące. I co? No cóż, to smokonizm. Co? Smokonizm, rzecz dość rzadka, nie widziałem jej 2 latka. To choroba nieszkodliwa, ale bardzo osobliwa. O pomyłce nie ma mowy, głupek z pana wyjątkowy. Hurra! Jestem oryginalny, nietypowy, niebanalny. Ja też jestem nietypowy, bo mam wciąż zawroty głowy. A mnie co noc łupie w kościach, a mnie burczy we wnętrznościach. Wielka kłótnia w gabinecie raptem siak i się urwała, bo doktor rachunek pokazał, stówę jego wizyta kosztowała. Wszyscy jakoś oniemieli i od razu ozdrowieli. Tak zaczęły się głupków stresy, potrzeba było iść szukać pracy, żeby móc wydawać na ekscesy. Zapraszam dzieci.